Dzień dobry i witam pana Krystiana. To pan Krystian namówił mnie do tego, żebym znowu coś nagrał. Tak więc pozdro, Krychu. Generalnie to mamy osiemnastego stycznia, czyli kurczę, <laughs> można powiedzieć środek zimy, a się szykuję do jazdy, tylko tak nie wiem czy widać, widać, kropelki są na szybie, a ziomek już do mnie jedzie. No mam nadzieję, że to się ogarnie, jak nie, no to coś wymyślimy. Ale muzyczka jest.
O tym, ile mam floty, ile posiadam domów i aut.
Tam nie słychać, sobie podgłośnimy. Ale fajny kawałek ostrego.
Ty w trasie masz wyobraźnię, dalej nic nie wiesz o tym, co mam.
Zajebiście mi się podoba.
Szanuję za
Polecam. Elo. Pograbione.
Co jest?
Pograbione mówię, ziomeczki jeszcze ze szpadlem.
A jak lecimy, Sochaczewskie podziemie, człowieku! Polski Hotges mnie zaprosił.
Będziesz na najsłynniejszym, będziesz na najsłynniejszym freeride'owym kanale na YouTubie, czyli u mnie.
Wiadomo, polski Hotges mnie na trening zaprosił.
sto jeden subskrybentów, stary. <laughs>
O, stary, nie ogarnę.
No nie ogarniesz. Szybko pogarnialiśmy, pograbiliśmy. Teraz będzie równanko furką i latamy, kurwa. I równanko. Zawsze warto sobie ubić furką. Lecimy! Dakar! I do tyłu. Pierwsza sesyjka już zrobiona. Fajnie się latało. Już była trzy fajna zajaweczka. Teraz kurczę zaczęło tak lekko padać. Coś widać? Widać. No i kurde tak niefajnie, bo tam płytki są na hopce. Nawet się wyostrzyć nie chce. Płyty tam są fajne na hopce. O właśnie na niej. Ale jak są mokre, to już się robią śliskie, to przy whipach może trochę nie być kontroli. Ale no czekamy, mam nadzieję, że przejdzie. Chujnia jest, bo pada.
Jest mokro, ślisko. No tak nie miało być, choć teraz się troszkę przyjaśnia. Mam nadzieję, że następna sesja będzie lepsza. Ale kurde, no szkoda, bo jest kurczę fajny dzień, jest naprawdę ciepło, tylko po co tam żawka pada? Przygotowania przed następną sesyjką, trzeba było coś rzucić. Proszę, jak majster ciśnie. Całe życie na budowie, jeszcze tego jeździ na krosie, kurwa. Takich typów to nie ma.
Robota, prezes!
Robota musi być zrobiona.
A ja!
Nie ma lekko. Już płytki ogarnięte, może będą teraz lepsze skoki. Motorki pracują. Rozgrzane. Lecimy! Ładuj! Ładuj! Nie wiem, czy słyszał. A jak? Za pierwszym razem od razu skok. Ale zachowawczo, nie ufam tej nawierzchni.
No wiadomo, ale było parę po wysuszeniu takich ten, jak sobie obczajałem, to kilka było takich prościejszych.
Mokro nadal, ale kilka fajnych triczków weszło.
Się nie będziesz nudził przy piwerku, już masz materiału, kurwa, tak się mówi, aż nagrane pewnie z dwadzieścia minut, jak nie wiem.
Jest nagrane, zaraz ci powiem, jest nagrane. Stary, jest prawie godzina nagrana, jest pięćdziesiąt minut już.
O kurwa.
dwadzieścia minut nam zostało nagrywania.
Jak jakieś smaczki z trainów znajdziesz,
Jest dobrze. Zmęczony jestem mocno. Szaro, buro i ponuro. Bo to jest na chłopce, no nie da się dobrze polatać, ale... O, proszę bardzo.
Whipek zrobiony. No właśnie, kurczę, do whipów jest trochę zbyt ślisko błoto na takiej płycie. No, nie pokazałem. No jeździ się. Lepiej uważać. Ale kurczę, fajna chopeczka do nauki. Podkręcona tutaj delikatnie, ona ma tam chyba z piętnaście metrów długości. Wysokości pewnie ze trzy. Tak rzucam na oko. A z daleka fajnie widać. Tak się bawi, kurczę. To jest sport, to jest zabawa, to jest życie. Każdy dzień czuję się tak, jakbym był w raju. Gdy jest tylko, kurczę, jesień taka mokra, gdy nie można skakać, to jest najgorsza historia, jaka może być. A tak poza tym polecam każdemu latanie. Po prostu to, co się dzieje w powietrzu. Ja jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Kurde, jestem zmęczony, już się seplenię. <laughs> Najszczęśliwszym człowiekiem na świecie jestem i... i taka mała hopa, co nie? Wystarczy do tego, żeby żyć. Pozdro wszystkim, elo, na zajawce, w powietrzu.